Masz dość tych irytujących odcisków palców i smug na ekranie nawigacji w Twoim aucie? Wygląda to okropnie i utrudnia korzystanie, prawda? Ale jest na to super szybki i skuteczny sposób. Koniec z frustracją. Pokażę Ci, jak przywrócić mu blask w kilka sekund. Ale zanim omówię ten temat, sprawdź mój sklep z tanimi akcesoriami do Twojego auta enimo.net. Fajne gadżety na ciekawy prezent. Zacznijmy od podstaw. Po pierwsze, zanim zaczniesz czyszczenie, wyłącz ekran. To kluczowe, bo nie tylko bezpieczniejsze, ale też o wiele łatwiej zobaczysz wszystkie smugi i brud na czarnym tle. Po drugie i najważniejsze, zapomnij o papierowych ręcznikach czy zwykłych szmatkach. One mogą porysować delikatną powierzchnię. Musisz mieć ściereczkę z mikrofibry, taką, jakiej używasz do okularów albo monitorów. Jest miękka i nie pozostawia włókien. Po trzecie, nigdy, przenigdy nie używaj agresywnych środków czyszczących, płynów do szyb czy alkoholu. Mogą trwale uszkodzić powłokę antyrefleksyjną ekranu. Jeśli sama sucha mikrofibra nie wystarcza, delikatnie zwilż ją odrobiną, uwaga, wodą destylowaną albo specjalnym płynem do ekranów dotykowych, ale zawsze spryskaj ściereczkę, nigdy bezpośrednio ekran. Delikatnie przetrzyj ekran, wykonując ruchy w jednym kierunku, od góry do dołu, bez mocnego nacisku. I gotowe! Ekran lśni jak nowy. Widzisz? Proste, prawda? Jeśli zgadzasz się ze mną, że czysty ekran to podstawa komfortowej jazdy, to daj łapkę w górę i wciśnij przycisk subskrypcji, aby więcej kierowców dowiedziało się o tych prostych trikach. Jeśli ten film Ci pomógł, to mała autopromocja. Odwiedź mój sklep enimo.net. Przydatne akcesoria do auta i detalne również jako prezent. Link znajdziesz pod filmem. Każdy mały zakup to dla mnie duże wsparcie. Dzięki za oglądanie.